Witam w mojej starej, brudnej kotłowni. Nie odzywałem się już dawno z tego względu, że latem nie palę w kotle. Nie ma sensu pokazywać czegokolwiek, gdyż wodę użytkową podgrzewam sobie podgrzewaczem przepływowym firmy Kospel, który sprawdza się bardzo dobrze. Nie mam problemu. Rachunki za prąd raczej nie są straszne. Tak jak to mówiłem wcześniej na filmach, mam zbiornik CWU 200 litrów, w którym po prostu jest około 18-16 stopni i z tej temperatury muszę podgrzać do 39, żeby po prostu się wykąpać. Mam prysznic, wanny nie używam. Także jeden prysznic taki około 15-minutowy kosztuje mnie 0,4 kW. Także nie ma sensu w ogóle palić. Ale z racji tego, że wczoraj przez przypadek natrafiłem na skład opału, bo jest już niestety dzisiaj 1 lipca i najwyższy czas zastanowić się, skąd by wziąć opał na zimę. Troszkę urzędowego mi zostało i trzeba gdzieś coś dokupić. Wczoraj na składzie węgla pan zaproponował mi węgiel z Kazachstanu 28 megajouli. No i stwierdziłem, że skoro to jest prawdziwy Kazachstan, a pan mi wytłumaczył, że to, co gmina mi w zeszłym roku sprzedała, to nie był Kazach, tylko to była Indonezja. I rzeczywiście ta Indonezja dzisiaj zalega gdzieś na placach, nikt tego nie chce brać. U mnie się to jakoś paliło. No i dzisiaj właśnie postanowiłem sobie, kupiłem sobie wczoraj 25 kg tego węgla na próbę. Do pieca sobie wrzuciłem 12 kg i powiem tak, pali się. Wygląda to, jakby lekko żużlował, ale to jest jeszcze etap palenia, więc to już przywykłem do tego, że inaczej po prostu wygląda. I teraz tak, temperatury utrzymują mi się w granicach 200 stopni temperatura spalin. I tak, temperatura kotła jest 86, temperatura na CWU idzie 75 w tej chwili. Palę już półtorej godziny czasu. I teraz tak, zamknąłem sobie jeden baniak, żeby po prostu nie nagrzewać tego.
Natomiast drugi mam otwarty tylko po to, żeby mieć kontrolę nad tym, co się dzieje w kotle. Ale to jak widać, reguluję sobie dwoma pompkami, czyli pompką na dom, która mi idzie przez CUW i ladomatem. I tak po prostu robię, żeby minimalnie tylko szło na bufor. No i w tej chwili po półtorej godziny pierwszy termometr przekroczył 60 stopni. Zobaczymy, jak to będzie szło. Nie robię tego dla testu sprawnościowego, tylko po prostu chodzi mi o to, żeby sprawdzić, jak on się spali i ile będzie z tego popiołu. Jak na chwilę obecną jest bardzo dobrze, z komina się nie dymi. Bardzo dobrze, jestem zadowolony. Przygotować na zimę. Troszkę remontów, rozbiórek było, także zobaczymy. Także na chwilę obecną jest godzina 9:43. O godzinie 8:10 rozpaliłem, czyli jest już półtorej godziny. To jeszcze powinno się jakieś 2 godziny palić. I zagrzewając zbiornik CWU do temperatury, mam nadzieję, że 80 stopni, zobaczymy z tych 12 kg, ile jeszcze odłożę do bufora. Także na razie przerwa, zobaczymy, co będzie dalej. Tak przy okazji, to jest mój podgrzewacz Kospela, którym mogę sobie płynnie regulować temperaturę, jaką chcę. U mnie to jest 39 i taki mam oto zbiornik Vitocell 300, to jest chyba tylko nazwa, z tego względu, że on ma 200 litrów pojemności, nie 300. I z 20 stopni po półtorej godziny już mam 60 stopni. Także jest to zbiornik z nierdzewki. Kiedyś chciałem nagrać film o tym właśnie, jak to działa, ten podgrzewacz, ale z racji tego, że inne rzeczy są, nie nagrywałem tego. Także czekamy, zobaczymy, do jakich temperatur dojdziemy.
Jeszcze jedna rzecz, o której zapomniałem, bo ktoś na pewno, kto nie wie, co to jest ten podgrzewacz i będzie próbował na swój sposób udowodnić, że coś tu nie gra. A więc informuję od razu, ten podgrzewacz jest tak zrobiony, że można przez niego przepuścić wstępnie podgrzany czynnik do 70 stopni. Czyli to nie jest tak, że tym podgrzewaczem można podgrzać wodę tylko i wyłącznie z sieci, która ma w granicach 15 stopni, tylko można puścić maksymalnie temperaturę 70 stopni. I tu mam zabezpieczone, jeśli bym przegrzał ten zbiornik do temperatur 80-90 stopni, to mam założony zawór termostatyczny, który mam ustawiony na 40 stopni. Czyli i tak nie ma możliwości, żeby tam wysoka temperatura poszła. Temperatura idzie maksymalnie zawsze 40 stopni. I teraz jeśli podgrzeję wodę w zbiorniku i podgrzewacz jest włączony, to on po prostu się nie załączy z tego względu, że temperatura wymagana, którą mam ustawioną, jest niższa, a jeśli zbiornik stygnie, z automatu zaczyna się po prostu włączać i podgrzewa tylko te kilka stopni, które są wymagane w danej chwili. Dlatego właśnie twierdzę, że to urządzenie nie pobiera tak dużo energii jak różnego typu Bosche czy inne cudactwa, które po prostu mają tylko przełączniki 1, 2 i w momencie otwarcia wody wszystkie grzałki pracują na pełnej mocy i musimy po prostu kranem regulować temperaturę taką, jaką chcemy. Tu natomiast jest elektroniczna modulacja grzałek i temperatura wychodzi taka, jaką sobie żądamy. Także to by było tyle na temat tego kospela. Czekamy, co będzie dalej, ile czasu potrzebujemy, żeby te 12 kg spalić. No jesteśmy już z powrotem. Może czas już skończyć ten test. Jest już powyżej 70 stopni, czyli bakterie zostały usunięte. Godzina 10:50, czyli za 20 minut minie 2 godziny. Idziemy zobaczyć, co się dzieje w piecu. No i jesteśmy. Zobaczmy, co tu się dzieje. Temperatura już leci, także żaru nie ma. Znaczy intensywnego żaru nie ma. Temperatura 100, 70, 160 gdzieś. Dobra. Na kotle jeszcze 86. 80 idzie na zbiornik. Co się dzieje w piecu? W piecu powiem tak. Ładnie się dopaliło. Popiołu raczej z tego nie będzie. Nie koksuje. Nie żużluje. Także przy okazji przypominam, bufor działa tylko dzisiaj jako sprzęgło hydrauliczne. Z tego względu, że nie wiem, jak ten węgiel się będzie zachowywał. I trzeci tu już nie dociągniemy. Także zagrzaliśmy lekko ponad pół bufora, który ma 800 litrów. Zagrzaliśmy 200 litrów wody użytkowej do 70, powyżej 70 stopni. Tutaj zawór mamy zamknięty, więc nie idzie. Tego żeśmy nie grzali. No i tylko na koniec pokażę, jak wygląda ten węgiel. Tak wygląda to, co ostatnio paliliśmy z gminy, a tak wygląda to prawdziwy Kazachstan. To wygląda całkiem lepiej, całkiem porządnie. Tam to jakieś takie moliste, nie wiem, to jakby malowany kamień. Oczywiście nie mówię, że to jest malowany kamień, tylko węgiel, ale to tak po prostu wygląda, jakby pomalowane farbą. Tu natomiast widać ewidentnie, że jest to węgiel. Można to sprzedawać jako węgiel polski. Także ogólnie jestem zadowolony. Czyli cena 2080 jak najbardziej jest wskazana przy moim zużyciu węgla. Śmiało trzeba składać zamówienie i zamawiać węgiel na zimę, żeby już sobie leżakował. A w międzyczasie troszkę kantówki bukowej można sobie spalić raz na jakiś czas, żeby sobie przypalać kocioł. Także zapraszam do jakiegoś swojego komentowania, opinii. Także z mojej strony byłoby wszystko. Do usłyszenia.